Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus siedział przy stole, jeden ze współbiesiadników rzekł do niego: Szczęśliwy ten, kto będzie ucztował w Królestwie Bożym. On zaś mu powiedział: Pewien człowiek wyprawił wielką ucztę i zaprosił wielu. Kiedy nadeszła pora uczty, posłał swego sługę, aby powiedział zaproszonym: Przyjdźcie, bo już wszystko jest gotowe. Wtedy zaczęli się wszyscy jednomyślnie wymawiać. Pierwszy kazał mu powiedzieć: Kupiłem pole, muszę wyjść je obejrzeć. Proszę cię, uważaj mnie za usprawiedliwionego. Drugi rzekł: Kupiłem 5 par wołów i idę je wypróbować. Proszę cię, uważaj mnie za usprawiedliwionego. Jeszcze inny rzekł: Poślubiłem żonę i dlatego nie mogę przyjść. Sługa powrócił i oznajmił to swemu panu. Wtedy rozgniewany gospodarz nakazał swemu słudze: Wyjdź co prędzej na ulicę i w zaułki miasta i sprowadź tu ubogich, ułomnych, niewidomych i chromych. Sługa oznajmił: Panie, stało się, jak rozkazałeś, a jeszcze jest miejsce. Na to pan rzekł do sługi: Wyjdź na drogi i między opłotki i przynaglaj do wejścia, aby mój dom był zapełniony. Albowiem powiadam wam, żaden z owych ludzi, którzy byli zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty. Oto słowo Pańskie. Żaden z tych ludzi, którzy byli zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty, to znaczy pozostaną głodni. To jest bardzo poważna katecheza, która mówi o tym, że na przykład ksiądz ogłasza rekolekcję, mówi, że będzie obfitość Słowa Bożego. I przychodzi garstka ludzi. Wielu z nich w tym czasie nie przychodzi, bo mają inne, ważniejsze sprawy. Są rzeczy ważniejsze. Jest praca do zrobienia, jest działka, którą trzeba poplewić, jest tam, nie wiem, jakaś impreza, coś tam, mecz i tak dalej, i tak dalej. I ta uczta to jest sowicie zastawiony stół Słowa Bożego.
Że Bóg chce ci na przykład podczas tych rekolekcji jest w stanie ci oświecić całe twoje życie. Jest ci w stanie pokazać, jaki jest sens tych wydarzeń, z którymi się zmagasz. Jaki sens tego wszystkiego, co przeżywasz. A człowiek nie przychodzi, więc nie słyszy tego. I w efekcie dalej pozostaje w swoim trudzie, w swoim narzekaniu, w swoim bólu, w swoim smutku, w swojej złości. Czyli pozostaje głodny. Gdyby był, to by się najadł. I to jest ten symbol. Zobaczcie, to nie jest mowa o tym, <clears throat> że Pan Bóg kogoś do piekła wrzuci. Tylko to jest mowa o tym, że Pan Bóg nie może ciebie ocalić z tego piekła, który ty sobie tworzysz, który ci tworzą inni ludzie też, bo ty nie przyjmujesz tych lekarstw, które Bóg daje. To jest tak, jak przychodzimy do lekarza, mówimy, mam raka, lekarz mówi, proszę przyjmować takie leki, takie kroplówki, takie zabiegi zrobić, a ty mówisz, a to wezmę, a tego nie wezmę. A to wezmę jutro, a to za tydzień. Sobie dawkujesz jak chcesz. I potem masz pretensje, nie działa. I winny lekarz. To jest o tym mowa, że Chrystus zostaje sam. I że temu, żeby słuchać Słowa Bożego, towarzyszy pewne zmaganie. Warto czytać o świętych, warto poznawać świętych, bo w życiorysie świętych widać dwie rzeczy. Po pierwsze, w jakimś etapie życia pojawia się w życiu świętego ta natura Jezusa Chrystusa. Widać, jak wygląda Jezus Chrystus na ziemi. Patrząc na to, co robi ten święty. Tylko że ta natura Chrystusa nie pojawia się od razu. W życiu świętych widać też dużo zmagania. Jak oni walczą, jak oni się zmagają ze sobą, jak im jest niełatwo, jak upadają. Że ta natura, żeby się pojawiła ta natura Chrystusa w człowieku, to ten człowiek musi przejść dużą drogę. I my potrzebujemy jednego i drugiego. Potrzebujemy zobaczyć, jak ta natura się wcieliła, jak ona już wygląda. I potrzebujemy zobaczyć to zmaganie. Potrzebujemy widzieć, że świętym też nie było łatwo. Że oni musieli się sporo namęczyć. I to jest ten pokarm, to jest ta uczta, którą też Chrystus zastawia.
Tą ucztą może być drugi człowiek, może być chrześcijanin, do którego spotkania ciebie Chrystus zaprasza, żebyś się z nim spotkał, żebyś zobaczył, żebyś go posłuchał. To jest uczta. Uczta to mogą być świadectwa ludzi, którzy przeżyli jakąś walkę, jakieś zmaganie ze Słowem i jak to Słowo ich przemieniło. Natomiast często jest tak, że my ich nie chcemy w ogóle słuchać, że mamy inne ważniejsze sprawy i pozostajemy głodni. Pozostajemy samotni ze swoim zmaganiem.